Jak udało mi się odnaleźć adres pana Discorolki? Swoje prześwietlenie rozpocząłem od szczegółowego przeglądnięcia jego TikToka. Na jednym z jego filmów możemy zauważyć kota. Mogłoby się nam wydawać, że to zwykły dachowiec, jednak nie. Zatrudniłem cały sztab weterynarzy po to, by zbadali rasę tego kota. Okazało się, że jest to kot lankijski. Bardzo rzadka, zagrożona wyginięciem rasa kota, której posiadanie jest legalne tylko w dwóch państwach na świecie. Tymi państwami są Polska oraz, tak, zgadliście, Uganda. Dzięki temu odkryciu mogłem znacząco zawęzić obszar poszukiwań. Ostatnim elementem układanki był TikTok, na którym pan Discorolka chwalił się kasetą Tina Turner. Co ciekawe, jest to bardzo rzadka, kolekcjonerska kaseta, której wartość oscyluje w okolicach 40 tysięcy dolarów. Istnieją tylko trzy takie kasety na świecie i po całonocnym researchu udało mi się odnaleźć adres jednego z posiadaczy tej kasety. Byłem bardzo szczęśliwy, ponieważ adres ten pochodził z Ugandy. Było to dla mnie jasne, że ten adres jest adresem zamieszkania pana Discorolki. A oto, co zobaczymy, kiedy udamy się pod ten adres na Google Maps Street View.